To są aktualności gminy Kołbaskowo. Mateusz Iżakowski, zapraszam. Obwodnica Przecławia i Warzymic już niemal gotowa. Niewykluczone, że jeszcze w sierpniu tego roku zostanie oddana do eksploatacji. To zależy od uzyskania pozwoleń. My przyjrzeliśmy się nowemu wiaduktowi wzdłuż drogi Przecław-Kurów. Jak wiemy, na czas budowy ta droga została zamknięta dla ruchu. Nowy wiadukt jest już gotowy. Obok jezdni swoje miejsce znalazł również chodnik. Jak usłyszeliśmy w GDDKiA, istnieje szansa, że obiekt, jak i cała droga z Przecławia do Kurowa zostaną udostępnione nieco szybciej niż nowa trzynastka. To pierwszy etap budowy obwodnicy Przecławia i Warzymic. Obejmuje ponad 4-kilometrowy odcinek od ronda Hakena do drogi krajowej nr 13 w rejonie Smętowic, gdzie powstało tymczasowe rondo. Na drodze pomiędzy Przecławiem a Augustowem powstał węzeł drogowy Przecław. W drugim etapie nowa dwupasmówka dojdzie do autostrady A6. Dalej na południe od autostrady rozpoczynać się będzie obwodnica Kołbaskowa, która jest przewidziana do realizacji w ramach rządowego programu budowy 100 obwodnic. Pracę wykonuje Budimex. Wartość umowy to blisko 90 milionów złotych. I zostajemy jeszcze przy temacie dróg. Zachodnia obwodnica Szczecina coraz bliżej. W przyszłym roku zostanie złożony wniosek o zezwolenie na realizację budowy. Ma to nastąpić na przełomie wiosny i lata. Jak przekazała Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad, wykonano już 4,5 tysiąca odwiertów geologicznych za ponad 20 milionów złotych. Zachodnia obwodnica Szczecina będzie miała długość około 51 km i połączy nowym przebiegiem węzeł Goleniów Północ z węzłem Szczecin Zachód w Kołbaskowie. Droga będzie od północy i zachodu omijać Szczecin, tworząc wspólnie z już istniejącym przebiegiem drogi S3 ring wokół miasta. Kluczowym elementem inwestycji będzie tunel pod rzeką Odrą w rejonie Police Święta, który otworzy zupełnie nowe możliwości komunikacyjne dla Polic i całej północy Szczecina. W naszej gminie pojawiła się nowa wiata rekreacyjna wraz z miejscem odpoczynku dla rowerzystów. Znajduje się tuż przy granicy polsko-niemieckiej w Rosówku. Jest zadaszona i przestronna. Pracę wykonała firma Sewia Sebastian Pudło z siedzibą w Mierzynie. Ich koszt to 550 tysięcy złotych. Projekt gminy Kołbaskowo pod nazwą Zielona Granica, zamknięcie luki pomiędzy ścieżką rowerową Odra-Nysa w pobliżu Staffelde I przejściem granicznym w Rosówku wzdłuż pasa granicznego. Został w 85% dofinansowany przez Unię Europejską ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego. Przypomnijmy, że 4 lata temu powstała ścieżka rowerowa biegnąca od dawnego toru motocrossowego w Rosówku do granicy państwa. Jej budowa kosztowała blisko 1,5 miliona złotych. Inwestycja była częścią większego polsko-niemieckiego szlaku rowerowego. Nieco później Niemcy zrealizowali ścieżkę rowerową od granicy do Mescherin. Dzięki tym pracom dziś możemy rowerem przejechać na przykład ze Szczecina przez gminę Kołbaskowo, Niemcy aż do Gryfina. Od pewnego czasu nie ma już lekcji, no bo przecież mamy wakacje, ale w zespole szkolno-przedszkolnym w Przylepie można poczuć niemal się jak nad Bałtykiem, a to dzięki pani Uli, która przygotowała specjalną wystawę. Dowiemy się z niej, gdzie i jakie mamy w Polsce latarnie morskie, jak wyglądają i jak się nazywają węzły żeglarskie. W centralnej części stoi piękna żaglówka, są też piękne modele żaglowców, muszle i inne morskie akcesoria. Dzieci, które we wrześniu wrócą do szkoły, będą miały jeszcze namiastkę wakacji. Gminny Ośrodek Kultury, Sportu i Rekreacji w Przecławiu ma nowego partnera. Umowę o współpracy podpisano z grupą Cichy Zasada. Dokument zakłada szeroko rozumianą wzajemną promocję oraz partnerstwo podczas wydarzeń organizowanych na terenie gminy Kołbaskowo.
Przede wszystkim chciałbym podkreślić, że bardzo się cieszę z tego, że podpisaliśmy umowę z Gminnym Ośrodkiem Sportu i Rekreacji w Przecławiu. Jak wiadomo, GOKSiR w Przecławiu to bardzo silna instytucja, obecna i zakorzeniona od wielu lat wśród społeczności lokalnej. Naszą intencją jest to, aby stać się prawdziwym, docelowym przyjacielem Gminnego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Przecławiu i poza samą obecnością tutaj na miejscu, przed i w budynku, w którym stoimy, bardzo nam zależy na tym, aby coraz częściej i coraz więcej pojawiać się wśród społeczności lokalnej i razem z GOKSiR-em w Przecławiu budować świadomość naszego brandu, czyli brandu grupy Cichy Zasada.
Dla nas to jest nowa jakość współpracy, daleko wykraczająca poza takie sprawdzone słowa jak sponsor i mecenas, bo jest to umowa przyjacielska i bardzo mocno to podkreślamy w naszej relacji, która powstała. Jest to pierwsza tego typu umowa dla instytucji, która wiąże partnerów na długi okres czasu, bo ponad prawie rok. I nie jest to tylko wymiana świadczeń, ale też świadome zaangażowanie zarówno w nasz program, jak i w formę, czy styl, czy w politykę, czy myśl i filozofię marki Cichy Zasada, szczególnie w tym naszym regionalnym pojęciu szczecińskim.
Na koniec zaproszenie na wyjątkowe wydarzenie. Będzie to gratka dla fanów mangi i anime. Mowa oczywiście o zachodniopomorskim konwencie MIZUKON. Wydarzenie dedykowane jest fanom szerokiej pojętej popkultury Dalekiego Wschodu. W trakcie Mizukonu fani hobbyści, ale także profesjonaliści poprowadzą liczne panele i warsztaty. Nie zabraknie również gier, konkursów, turniejów oraz oczywiście konkursów cosplay. Wydarzenie odbędzie się w dniach od 12 do 13 sierpnia w Gminnym Ośrodku Kultury, Sportu i Rekreacji w Przecławiu oraz w Szkole Podstawowej w Przecławiu. I to tyle w tych aktualnościach. Na następne zapraszam już za tydzień. Do zobaczenia.